Kamil, gramy czy nie?
Czekaj, bo jakieś ładowanie przed wejściem jest e, dziewięćdziesiąt mega i o, już wchodzę.
Z tobą to zawsze.
Meanwhile.
E, obiekt pijący wodę, kaczka pije wodę, a tutaj też kaczka pije wodę. To są blokady na najwyższym powo- e, poziomie. Obiekt pijący wodę, kaczka, kaczka. No, kurwa, ale mają blokady na te kaczki. Kurwa, obiekt pijący wodę, kaczka. Tutaj druga kaczka. Ja jebę, też nie to. Dobra, lecimy dalej. Kaczka. <laughs> Kaczka.
Ty, jakoś mega dobrze mi idzie. Albo mam takie wrażenie.
Bo gram z botami.
Idę po złoto. Idę po milion. Czekam, aż złoto się obróci. Nawet nie potrzebuję tego złotego, ale je wezmę. Dawaj, Kamil, po złoto. Tak jest.
<laughs> Przeszedłem. Runda finałowa. Collect Sneaky Bean Power Ups and use it to stay invisible while stepping on hex and tiles. Last bean standing wins. Kurwa, gramy jakąś autorską.
Co to kurwa jest?
<laughs> Co to jest sneaky?
To jest.
Co to jest Sneaky Bean?
<laughs> Sneaky Bean Power-Ups, no czego nie rozumiesz.
I czemu mam być niewidzialny stając na... Aha, dobra, widzę.
No i co mi to daje? Nic mi to nie daje.
Możesz użyć kół i będziesz niewidzialny.
No i jestem niewidzialny, no i co?
Piczku.
Nic mi to nie daje.
No i mogę na przykład ci skoczyć na pole i wiesz, i będziesz zesrany.
Aha. Czyli to <laughs> nic nie daje, nie muszę tego zbierać.
Chyba. Jest.
Widzisz mnie teraz? O, teraz mnie widzisz.
Teraz cię widzę.
<laughs> Super.
<laughs> Ale nie widziałem cię.
Ale kijowa mapa. Nie lubię. Odpal niewidkę, Kamil. Szybko.
Czekaj, bo tutaj obsrany skacze.
Odpal niewidkę. Odpal niewidkę. Wciśnij Q. Masz jeden na jeden. Musisz dać radę.
Kurwa, jak oni się wywracają? Jeszcze się plansza nie kończy. Dobra, zamknę mu tu drogi wyjścia. <laughs> Są przecież było żenujące. Ta kaczka. Nie, tutaj są tylko kaczki. Kaczka. Gdzie kaczka druga? Kaczka. Dajcie kaczkę.
Kaczka.
Ja pieprzę.
Kaczka.
Kaczka. Kaczka. Kaczka. Kaczka.
O chuj chodzi z tymi kaczkami.
Jest, udało się!
Tak? To ta kaczka była.
Eee, tak, to była ta kaczka. Ustaw logowanie dwuetapowe, ustaw później. <laughs> Sprawdziajcie, jakbym na dwa etapy e, musiał się tu męczyć, to nigdy bym się tu nie dostał.
<laughs> No dobra, trochę tak było. Nie, nie doleciałem. Jak to możliwe? O chuj.
Kurwa! <laughs> Też nie doleciałem, Hubert.
Nie! <laughs> Zapomniałem, że to...
<laughs> Co za...
O! Jest! Doleciałem. Wow. Ej, nie w tą stronę chyba lecę. Nie, Kamil, Kamil, nie wiem, co, o co chodzi tutaj. Nie, no to...
To jest spoko. To jest tak, gdzie się tańczy z kimś. Przytula się z kimś.
Ja wywalam.
Ja przytulam.
Mogę ci przytulić piłką, jak chcesz.
O, jestem już nawet na miejscu, gdzie trzeba się przytulać.
Dobrze, trzymaj go, Kamil.
Hubert, ty, ty głupku, byś mnie wyjebał.
Powiedz, jak będzie się woda podnosiła, dobra?
Głuptasie. Dobra. Ale ty nie, nie oznajmi nam jakoś?
Nie wiem. Prawie wywaliłem ziomków. Urzucił we mnie ktoś. Nie fajnie. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Nie!
No, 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 no.
Dobra, już, już nie odpadniemy chyba. Tak wynika z moich kalkulacji.
<laughs> Siomuś! O!
O, podpadali. Ty też zaraz odpadniesz. Wejdź na barierkę, na barierkę. Ajdź.
Czułem se, o nie!
O nie!
Najgorszy! Ten poziom jest nie do przejścia. Tylko boty potrafią przejść przez ten poziom. On jest too hard. Nie, no nie. Nie, on jest niemożliwy.
O, biegnij z przodu.
Ah. Dobra. Nie, nie, nie.
Nie.
Już wypierdalam się. Lecę, no o, biegnę. Dobra, dobra, biegnę, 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 biegnę.
<laughs> Nie! Kamil, dasz radę, ja, ja w ciebie wierzę.
Nie gadaj. Nie da się, Hubert. Ty wiesz przecież, że to jest niemożliwy poziom. Przeżyliśmy, Hubert. <laughs> Nie, nie zasłużyliśmy na to w chuj.
Ej, ej, pie... <laughs> Biegnij, Kamil, możemy być pierwsi. Ja idę do rury.
Nie. Dobra, też pójdę do rury. Żebyśmy mieli pewniaczka.
Lecę. Pierwszy! Tak jest!
Pierwszy.
Ty drugi.
Mamy to, Hubert. No dobra, ale my jesteśmy jako drużyna pierwsi, już nikt nie może być przed nami. To jest pewniaczek.
Dobra, nie, przypis nie przypisuj sobie moich zwycięstw.
Spypciaj.
<laughs> Następny gramy solo.
Dobra. Nie wskakuj na pokryte wzorem płytki, by uniknąć pojawienia się macek krakena.
O co chodzi? Nie wpadnij do wody.
Nie wpadnij do wody. Yy, nic nie rozumiem.
A, te, te kwadraty to są wzorki, tak?
Chyba jo.
Stestujmy. No i...
O, wychodzi kraken.
Gdzie?
No tam za tobą, bo z lewej strony.
O, tam jest, no. Kamil.
Aha.
O co tu chodzi? Przecież tu można stać.
Nie wiem. Czekaj.
Ej, gościa, <laughs> gościa przechyliło.
O, bo... <laughs> Co on narobił?
<laughs> Poleciał na dno. Poleciał na dno.
Hubert! Zmykamy stąd.
Tak? Dobra.
Tak mi się wydaje.
Ej, tu też przechyla! Ale żeś fake info dał!
Uhuhuhu. Nie wiedziałem, że tam to też przechyla. O, ty żyjesz! Ja już nie żyję.
Żyję!
Hubert, od ciebie zależy gra.
Żyję, ale co to za życie? O! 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 Dobra, ten finał się rozkręca.
Kurwa, te macki są wszędzie.
O, to się przychyla. Nie, tam to też się przychyla! Nie! Ale patrz, jakby wszyscy stali w miejscu i nikt nie aktywował tych macek, to, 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 to byłby najnudniejszy finał ever. S solo.
Jak chcesz. Duety, solo.
Stestujemy solo.
W sumie może dla filmiku to lepsze są duety, bo jak ty odpadniesz, to będziesz musiał oglądać, jak ja gram.
Są, są, no. Na pewno są lepsze duety, ale nie, nie, nie mogę cię zostawić z przekonaniem, że jesteś lepszy.
Choć, chociaż nie, bo jak... W sensie, chcesz mi kłamstwo jakieś wmówić, że, że nie jestem lepszy?
No zaraz się przekonamy, czy takie kłamstwo.
Hubert, ale dżentelmeńska umowa. Nie wypierdalamy siebie, nie?
<laughs> Te.
Ta.
O kurwa! Hubert, ty chuju! Udało ci się! Przechodzisz! Nie wpadłem do wody. Leciałem, ale nie wpadłem.
O wow, ale to tak dobrze wyglądało. O, leci we mnie.
Nie no, chłopy mnie wyrzucały.
Siedmiu zostało. To to nie jest finał od razu jakby z bomby?
Mam nadzieję, że sam sobie będziesz robił zajebisty content, bo ja już nic do ciebie nie mówię.
Nie, Kamil, przepraszam, nie chciałem. Super jesteś, gramy duety, gramy duety.
Rób sobie sam content. Nie. Sam sobie rób content.
Zobaczysz, wygram to dla ciebie. Kamil, to dla ciebie to robię.
Zdechnij.
Zwycięzco! To dla ciebie, Kamil.
Pierdolej.
<laughs> Jaki smutny. O, biegi. Biegi są fajne. <clears throat>
Nareszcie.
Coś, czym trzeba skilla. Musimy się wykazać. No i mi już fasol nie działa na samym początku, no. <laughs> No dostałem balonem w locie. Niesamowite.
Słabi gracze tak dostają.
<laughs> Kamil, Kamil. Jest, jest straszna lipa. Tyle mogę powiedzieć. Iść po róże? Pierdolę. Idę po róże.
Tak, bo wtedy przegramy.
Dobra.
Hubert, odpadliśmy.
Nie, nie odpadliśmy.
I to wszystko twoja wina.
Nie odpadliśmy, nie, nie możemy odpaść. Widzisz?
To patrz. No jesteśmy na siódmym miejscu, teraz
Mamy stabilną pozycję.
mamy farta. Gdyby ziom, ziomy pod nami skoczyły, skoczyły.
<laughs> Kamil. Kamil.
Co?
Serio mamy farta?
O kurwa, odpadliśmy?
No. Czeka.
<laughs> Kurwa, bądź pierwszy przez całą grę, wypierdol się na ostatnim słupku.
Czeka.
No, <laughs> dawaj, dawaj.
Ja mam dość fasolek na dzisiaj.
Dobra.